Mamy tutaj po cynku i po wytrawieniu, po przygotowaniu do nałożenia epoksydów ramę do Land Cruisera setki. Tak się to przedstawia.
Wpisujesz hasła w mojej dłoni,
A tutaj mamy kolejne dwie
potem szczotką ślad flamastra drzesz.
setki, również po cynkowaniu, po epoksydzie, po poliuretanie. Wszystkie te ramy otrzymują 20-letnią gwarancję, także będą długo i wiernie mogły służyć swoim właścicielom w ich autach. Korozja na pewno ich nie dotknie przez bardzo, bardzo długi czas. Tak się to prezentuje.
Liście z drzew spadają masłem na dół.
No i tyle.
Kurtce szósty rok.